Witam serdecznie. Dzisiaj przygotuję krem śmietankowy z serkiem mascarpone. Do przygotowania kremu będziemy potrzebowali dwieście pięćdziesiąt mililitrów śmietanki kremówki trzydziestoprocentowej, dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascarpone, dwie łyżki cukru pudru. Jeżeli ktoś lubi kremy mniej słodkie, można oczywiście cukru nie dodawać. Śmietana i serek powinny być mocno schłodzone, wtedy bardzo dobrze się ubiją. Wiem, że niektórzy ubijają serek mascarpone razem ze śmietaną. Ja najpierw ubijam zawsze śmietanę z cukrem pudrem, a dopiero później dodaję serek mascarpone. Zaczynamy. Chwileczkę ubijam, dodaję cukier puder i ubijam, aż śmietana będzie sztywna. Myślę, że śmietanka jest dobrze ubita. Będę dodawać teraz serek mascarpone. Do śmietanki, żeby utrzymać dłużej właściwą konsystencję, można dodać stabilizatory, które są do kupienia w sklepach, lub żelatynę. Jeżeli ktoś będzie tym zainteresowany, to w opisie filmiku wstawię, w jakich proporcjach do tej porcji powinno się dodawać. Wracamy i kończymy krem śmietanowy. Dodaję po łyżce serka mascarpone i na niskich obrotach delikatnie już tylko łączę. Przełożymy. Tak jak widać, ma fajną, gęstą konsystencję. Jest gotowa do wykorzystania. Spróbujemy.
Idealna w smaku, nie za słodka. Można nadziewać rurki, babeczki, smarować ciasta, tort. Zapraszam i życzę udanego przygotowywania. Śmietankowy krem z serkiem mascarpone wykorzystałam do rurek, ale można oczywiście wykorzystywać do każdego ciasta. Smacznego!